Serdecznie Państwa witam. Dzisiaj niedziela, zgodnie z zapowiedzią. Dzisiaj kończymy cykl pod tytułem Nadbagaż, nadmierna kubatura, czyli otyłość. Ostatni nasz film dotyczyć będzie, proszę Państwa, ziół. Jeżeli zastosujecie Państwo wszystkie te rzeczy, które mówiliśmy na początku, czyli te wszystkie zasady w każdym filmie są przypominane, to jeżeli już wejdziecie Państwo w pewien rytm tego cyklu, możecie zastosować sobie zioła, które pomogą Państwu usunąć syndrom, który dokładnie dotyczy każdego z tych pięciu przypadłości, każdego syndromu. Dzisiaj omówię Państwu kolejno, króciutki film dzisiaj będzie, omówię Państwu kolejno od A do E, jakie zioła możecie sobie Państwo zastosować i możecie Państwo sobie zamiennie, możecie Państwo sobie robić na przykład 2 tygodnie brać, tydzień przerwy i znowu 2 tygodnie brać i tydzień przerwy. Wszystkie rzeczy, wszystkie materiały znajdziecie Państwo na naszej stronie Facebooka Wyzdrowiejesz 60. Bardzo gorąco Państwa zapraszam do odwiedzania, do ściągania sobie gotowych materiałów. Macie Państwo tam bardzo dużo materiałów, wszystkie ankiety, wszystkie plansze, wszystko macie Państwo tam do ściągnięcia gratis. No i najważniejsze jest to, proszę Państwa, że możecie Państwo z tego korzystać i możecie ze mną mieć tam kontakt. No, zaczynamy. Pierwszy syndrom, proszę Państwa, no to jest upośledzenie śledziony. Jest zła praca śledziony, więc to musimy się tym zająć i podaję Państwu mieszankę na wzmocnienie chi śledziony, czyli wzmocnienie siły śledziony, ponieważ jak wiadomo z tradycyjnej medycyny chińskiej, jednym z najważniejszych lub a nawet może najważniejszym organem trawiennym według TMC jest, proszę Państwa, śledziona. I tak, koszyczek rumianku 10 części, mięta liść 7 części, mniszek ziele 5 części.
Jak Państwo widzicie, wszystkie te zioła są miękkie i ich parzymy dwie łyżeczki na dwie szklanki wody, gotujemy 3 minuty, odstawiamy, odcedzamy, odstawiamy do ostygnięcia i możemy sobie pić 4 razy po pół szklaneczki dziennie. I proszę Państwa, 2 tygodnie. I potem tydzień przerwy i znowu 2 tygodnie. I powinno Państwu to pomóc. Powinno pomóc na pewno. Widzicie Państwo, tutaj są bardzo dobre zioła. Rumianek jest ziołem typowo antyseptycznym, mięta jest ochładzająca, mniszek natomiast jest ziołem oczyszczającym i wszystkie razem wzmacniają nam śledzionę. Także tutaj macie Państwo na syndrom A. Teraz syndrom B jest bardziej złożony, ponieważ na ten syndrom B będzie, proszę Państwa, podane dwie mieszanki, bo dotyczy on nadmiaru wilgoci i nadmiaru śluzu. I proszę Państwa, jeszcze taka uwaga do tego syndromu. Możecie Państwo, podam Państwu teraz dwie mieszanki, które możecie Państwo sobie stosować zamiennie. Najpierw wilgoć, potem śluz, a trzecią możecie Państwo stosować sobie tą, którą podałem przy syndromie A, czyli tą przed chwilą podaną, ponieważ wtedy, jeżeli usprawicie sobie Państwo działanie śledziony, to będziecie mieli mniej zaśluzowania i zawilgocenia organizmu. Ale jesteśmy teraz przy syndromie B i podaję. Usuwanie wilgoci, nawłoć ziele 10 części, szałwia list 7 części i krwawnik ziele części 5. I tak samo to są zioła miękkie i bierzemy, parzymy ich dwie łyżeczki, gotujemy ich dwie łyżeczki na dwie szklanki wody, 3 minutki gotujemy i odcedzamy. I tak samo jak wcześniej <clears throat> pijemy 4 razy po pół szklanki. I teraz, proszę Państwa, druga mieszanka, która jest na usunięcie śluzu z organizmu. No i jak Państwo widzicie, to jest mieszanka twarda. Lukrecja korzeń jest 10 części, to jest twarde. Tatara kłącze także jest takie półtwarde, ale można zaliczyć to zioło do ziele do twardych ziół. No i kora, wierzba lub gałązki możecie Państwo sobie zamiennie stosować także 5 części. I teraz dwie łyżeczki na dwie szklanki wody i tutaj widzicie Państwo 20 minut gotujemy. Odcedzamy i 4 razy po pół szklanki pijemy. Proszę Państwa, ta mieszanka jest mieszanką słodką i tutaj taka uwaga, jak Państwu nie odpowiada smak tej mieszanki, to możecie Państwo dodać sobie odrobinę na przykład pieprzu. Ona się robi taka bardziej ostra, ona wzmacnia wtedy, bo ostry smak wzmacnia, więc tutaj możecie Państwo przy syndromie B stosować 3 mieszanki. Pierwszą, którą podałem, drugą i także tą pierwszą, wzmocnienie śledziony. I teraz, proszę Państwa, Trzeci. Syndrom C. Syndrom C obejmuje nadmiar ognia żołądka, proszę Państwa. Jest to bardzo źle, ponieważ ten żołądek gorący to jest nadmierne trawienie, nadmiar jest ogień wydzielający się, czyli może być nastąpić stan zapalny błony śluzowej żołądka. No i wtedy jest problem. Dodatkowo dochodzi jeszcze zaśluzowanie żołądka. Śluz powinien być w żołądku, tylko tyle powinno go być. Co go powinno być? Nie więcej. W związku z tym podaję Państwu mieszankę na syndrom C. Liść melisy 10 części, szyszka chmielu 7 części i róża dzika owoc części 5. I tutaj zwracam Państwu uwagę, że w pozycji numer 3 dzika róża jest to zioło, owoc jest to zioło twarde, dlatego dwie łyżeczki na dwie szklanki wody macerujemy całość 3 godziny. Jeżeli Państwo sobie zrobicie wieczór, idąc spać, wstawicie sobie macerację do rana, słońce się dalej będzie kręcić wokoło ziemi i będzie wszystko ok. I potem gotujemy to 3 minuty, bo jest po macerowaniu, dlatego gotujemy 3 minuty, odcedzamy i 4 razy po pół szklaneczki, proszę Państwa, to sobie pijemy. Syndrom D. Syndrom D, proszę Państwa, będzie to zastój wątroby. Zastój wątroby jest bardzo częsty, dochodzi do niego poprzez stres, poprzez złą dietę. Mogą być choroby jakieś nabyte, jakiś patogen, który w nas wnika, czy na przykład jakaś bakteria. No może być bardzo wiele, wiele chorób. Zastój wątroby powoduje, proszę Państwa, tak jak już wielokrotnie mówiłem, atak poziomy zazwyczaj na żołądek i na śledzione, wszystkie refluksy, wszystkie inne rzeczy, no to mają początek swój w wątrobie, a w szczególności w zastroju wątroby i trzeba to rozładować, bo człowiek się robi nerwowy, jest niestrawność, jest, proszę Państwa, bóle żołądka, refluksy, problemy z jelitami, problemy z trawieniem generalnie, potem mści się śledziona na nerkach, nerki osłabiają totalnie organizm, potem może to przejść na płuca i mamy bardzo ciężki spadek odporności organizmu. No i dlatego przy tym syndromie Taka oto jest mieszanka. Koniczyna ziele 10 części, koper włoski 7 części, kocanka piaskowa części 5. No i tutaj jak podobna sytuacja jak poprzedniej, proszę Państwa, mieszance. Musimy to macerować. Dwie łyżeczki na dwie szklanki wody. Macerujemy 3 godziny. No i potem gotujemy 3 minutki, odcedzamy i pijemy 4 razy po pół szklanki przed posiłkiem 14 dni. Chciałem Państwu zwrócić uwagę, że mieszanka, którą teraz podaję na syndrom D, <clears throat> jest bardzo dobrą mieszanką, proszę Państwa, dlatego, że koniczyna ziele jest mieszanką oczyszczającą krew i wspomagająca w chorobach nowotworowych, więc o tym Państwo musicie wiedzieć. Kocanka piaskowa jest ziołem bardzo dobrze działającym na układ pokarmowy człowieka. Nawet w przypadkach, kiedy inne zioła nie działają, to kocanka jest bardzo dobra. No i syndrom, proszę Państwa, E. Tutaj mamy osłabienie yang nerek, ci, aspektu ci, osłabienie ci aspektu yang nerek, czyli tej są nerki, jak Państwo do mnie zwracacie się o diagnozę, to ja zawsze tłumaczę, że są nerki zimne i osłabione. To właśnie jest osłabienie ci aspektu yang nerek. No i tutaj musimy nerki ocieplić, musimy ich ogrzać i wtedy powinno się poprawiać. Jest to, proszę Państwa, żeńszeń korzeń. Stosujcie Państwo żeńszeń syberyjski, ponieważ żeńszeń syberyjski jest tańszy, a dobrze działa. Sosna igły lub pąki, co macie Państwo, możecie sobie użyć. No i tatarak kłącze, pozycja 3, czyli nasz posłaniec. Żeńszeń jest cesarz, minister sosna, a posłaniec jest tatarak. I tutaj widzicie Państwo, że to jest mieszanka cała jest twarda, wszystkie elementy tej mieszanki są twarde, dlatego dwie łyżeczki na dwie szklanki wody, gotujemy 20 minut. Jak Państwo będziecie mieli więcej nieco, tam Wam się nabierze, czy coś, proszę nie robić tego problemu. 20 minut odcedzamy, pijemy 4 razy po pół szklanki przed posiłkiem 14 dni. Jest to mieszanka mocna, zobaczycie Państwo, jak w smaku jest mocna. Można dodać odrobinę do tej mieszanki korzenia lukrecji, tak szczyptę korzenia lukrecji. Jeżeli ktoś z Państwa będzie odczuwał, że jest za mocna, no to dodajcie sobie odrobinę lukrecji, ona łagodzi. Tak jak przy tamtej wcześniejszej mieszance będziecie mieli Państwo smak słodki, ponieważ cesarzem jest korzeń lukrecji, tak tutaj go nie ma, ale możecie dodać odrobinę. Ono we wszystkich, przepraszam, w większości mieszanek W dużo mieszanek chińskich, o tak powinienem powiedzieć, korzeń lukrecji jest stabilizatorem wszystkich, że tak powiem, składników ziół chińskich i wtedy one są bardziej przyjazne do wypicia. To mamy omówione, proszę Państwa. Jeżeli ktoś z Państwa sobie wykrył któryś z tych syndromów, dobierzcie sobie Państwo mieszankę. Mieszanki są proste. Jak Państwo widzicie, mieszanki są dostępne w każdej chwili. Nawet jeżeli nie macie sosny, to możecie sobie kupić igły. W każdej chwili możecie sobie kupić w sklepie zielarskim i można zastosować. Jeżeli natomiast macie Państwo problem, bo tam chcecie mniej jeść, a tutaj cały czas jest się głodnym, bo tu wchodzi czynnik psychiczny. Jeżeli chcemy mniej jeść, no to organizm zaczyna szaleć, że będzie za chwilę brak pożywienia i wtedy nam się jeść chce na zapas. No to macie Państwo tutaj w każdym filmie podano te zioła na zmniejszenie łaknienia, czyli apetytu. Jest to morwa biała i mniszek korzeń. Morwa biała, jak Państwo wiecie, jest dobrym ziołem, jeżeli ktoś ma początki cukrzycy. <clears throat> Ona pomaga obniżyć cukier i wprowadzić cukier, insulin, glukozę do komórek. Natomiast korzeń mniszka jest oprócz tego, że zmniejsza łaknienie, no to proszę Państwa, jeszcze jest bardzo dobrym ziołem, które oczyszcza nam organizm generalnie. Oczyszcza korzeń mniszka, to pamiętajcie Państwo. No i teraz, proszę Państwa, mój wynik. Wynik mój jest porażający. 126,9, czyli 10 gram, 10 deko do góry. 10 deko do góry. Nie przejmuję się tym. Jest to mój eksperyment, proszę Państwa. Jak to będzie działać, zobaczymy. Na razie jeszcze nie przyszedłem do ziół. Generalnie wprowadzam tylko te metody, te swoje, które tam miałem, więc tutaj nic się nie dzieje. Spokojnie do tego podchodzę, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Do 1 czerwca 2022 jeszcze jest dużo czasu. Może być w jedną stronę, może być w drugą stronę. O, tak jak jest z tym aszkarem moim, o którym Państwu mówię, no dwa razy zmieniam opatrunek, a nie mam widocznych efektów, a działa prawidłowo, bo wydzielina jest odpowiednia, higiena rany jest utrzymana, no a jest no u siebie, proszę Państwa. Proszę to nie brać sobie to do siebie, może u Państwa działać, u mnie nie, niezbyt, ale do 4 listopada jeszcze jest czas. Tyle na ten temat.
Chciałbym Państwu życzyć, żebyście, jeżeli ktoś z Państwa będzie szedł tą drogą, żeby spokojnie do tego podchodził, tak jak ja, nawet jak waga lekko przybędzie, to potem organizm się powinien wyrównać lot, nie, te turbulencje powinny już zostać, proszę Państwa, pokonane. Spokojnie do tego podchodźmy, nie głodźmy się, nie sięgajmy po suplementy po 300 zł za tabletkę, bo to nie jest wyjście z sytuacji. To nie jest, proszę Państwa. No to dobra. Życzę Państwu sukcesów, jeżeli będziecie Państwo podążać tą drogą. Wszystkie materiały, tak jak powiedziałem, macie podane na Facebooku. Proszę wchodzić, ściągać sobie i leczyć się i zdrowieć. I teraz, proszę Państwa, następnym filmem za tydzień będzie film na życzenie jednego z moich widzów, który zażyczył sobie film, co się dzieje, jeżeli nie ma węchu po przebytym covidzie. Powiem Państwu, co na to tradycyjna medycyna chińska, ale po polsku. Proszę się nie zrażać, proszę wysłuchać spokojnie. Powiem Państwu, dlaczego tak się może zadziać, jak się ratować, co robić. Też króciutki film będzie, ale myślę, że ten film powinien być, no, przydatny. Tyle. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, żebyście wypoczęli. Kto z Państwa jest na urlopie, to wypocznijcie szczęśliwie, wracajcie do domu, do pracy, wypoczęci, pełni energii. Natomiast to jeszcze nie był, to niech jedzie sobie spokojnie, niech szczęśliwie przejedzie, odpocznie, a kto nie ma jak albo siedzi w domu, to pracy, to niech mu to będzie lżej, chociaż to odrobinę, niech mu to lato zwróci energię. Pamiętajcie, D3, witamina w chwili obecnej jest dostępna za darmo. Wystarczy wziąć sobie leżaczek i poleżeć sobie na wolnym czasie do godziny 11 i od godziny 15. Też środek zostawcie sobie między 11 a 14, 15. Zostawcie Państwo sobie, nie opalajcie się, bo może być za dużo tej witaminy, w cudzysłowie mówiąc. Wszystkiego najlepszego Państwu życzę. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję za komentarze, za lajki i za subskrypcję. No, wszystkiego najlepszego. Do widzenia.